Woda zaraz obok powietrza jest elementem niezbędnym do funkcjonowania na Ziemi. To ona daje życie i pozwala przetrwać. Zajmuje blisko 3/4 powierzchni naszej planety. W znacznym stopniu buduje także nasz organizm. Często zapominamy, że ilość wody na Ziemi jest bardzo ograniczona. Pogrążeni w pędzie konsumpcjonizmu mamy tendencję do jej marnowania. Nie musi tak być. Istnieje wiele łatwych sposobów na ograniczenie zużycia wody. Zacznijmy od zmiany codziennych nawyków. Wykonywane systematycznie staną się naszą nową rutyną. Kąpiel w wannie warto zamienić na prysznic. Podczas mycia zębów zakręcić kurek. A może warto rozważyć zakup zmywarki? Jest to większy jednorazowy wydatek, ale koszta szybko się zwrócą w zużyciu wody i oszczędzonym czasie. Pranie wstawiajmy tylko w wybranych przez siebie dniach tygodnia, gdy pralka będzie napełniona. Działkowcy mogą zbierać wodę deszczową do beczki. Posłuży ona do podlewania roślin czy prac porządkowych. Poza prostymi zmianami w nawykach musimy myśleć globalnie. Chrońmy zbiorniki wodne, to środowiska życia wielu chronionych gatunków zwierząt i roślin. Przemyślane gospodarowanie wodą przyniesie środowisku wiele korzyści.